Chodź, pokażę Ci, jak nakładać bronzer i róż. Do aplikacji używam zazwyczaj tych dwóch pędzli, ale jeżeli nie mam ich pod ręką, to biorę po prostu gąbeczkę. Zaczynam od bronzera. Nakładam go od miejsca, gdzie kończy się moje ucho, koncentrując tutaj najwięcej pigmentu i prowadzę linię w dół. Kończę mniej więcej na wysokości tęczówki i rozcieram bronzer ku górze, aby zrobić efekt liftingu. W razie potrzeby dokładam kolejną warstwę. Aby stworzyć symetrię, aplikuję go również na boki czoła. I resztką, która mi została na pędzlu, delikatnie na nos. Róż nakładam nad bronzerem, łącząc oba produkty, aby uzyskać spójny, naturalny efekt. Nakładam go delikatnie i stopniowo, również rozcierając do góry. I teraz tak, nie maczając pędzla w bronzerze, dodatkowo jeszcze rozblendowuję. Aby wszystko wyglądało czysto, daję sobie jeszcze w te miejsca delikatnie korektor. Na koniec sięgam po puder i wykonuję nim mini baking, aby wyostrzyć konturowanie. Tak się prezentuje efekt. Obserwuj, aby zobaczyć więcej takich filmów.